W ostatnich latach biznes przechodzi sporą transformację. Coraz więcej mówi się o zrównoważonym rozwoju, o wdrażaniu standardów ESG. W jaki sposób państwo się do tych nowych standardów dostosowują?
W Banku PEKAO S.A. już w 2021 roku wdrożyliśmy strategię ESG. Powołaliśmy komórki, które zajmują się koordynacją wszystkich działań. Też za strategią poszła cała operacjonalizacja. To jest kilkadziesiąt inicjatyw i projektów, które realizujemy w banku. Te projekty dotyczą z jednej strony emisyjności naszej własnej, naszej działalności, czyli na przykład wymiana całej floty na samochody hybrydowe, przenoszenie działalności do budynków energooszczędnych, zakupywanie prądu z certyfikatami pochodzenia, czyli cała energia elektryczna, którą my nabywamy, pochodzi ze źródeł odnawialnych. Natomiast w bankowości kluczowy element to jest dekarbonizacja i pomiar portfela kredytowego, czyli to nie są nasze własne emisje, tylko emisje naszych klientów. I w tym zakresie dokonaliśmy analizy całego portfela, mamy przeanalizowane, jakiego rodzaju klienci jak emitują i przygotowujemy się do przygotowania planu dekarbonizacji portfela kredytowego.
Mówimy o zielonej transformacji, o klimacie, a czy do tego społecznego komponentu ESG też się państwo dostosowują?
Jak najbardziej. Nasza strategia miała trzy komponenty: środowisko, zaangażowanie i ład. Ten społeczny aspekt to jest zaangażowanie. Tutaj mamy cały szereg inicjatyw, jak choćby dużo akcji wolontariackich, gdzie nasi pracownicy w różnych obszarach w swoich lokalnych społeczności realizują kilkadziesiąt czy nawet kilkaset inicjatyw. Także w obszarze ładu mamy określone ambicje. Między innymi chcemy zamykać lukę wynagrodzeń pomiędzy kobietami i mężczyznami, więc w naszej strategii podeszliśmy kompleksowo do wszystkich trzech literek ESG.
Jak te działania i te inicjatywy się finansowo bilansują?
Transformacja ESG to jest konieczność. To jest jeden z takich procesów, którego na co dzień nie obserwujemy, ale rok po roku będziemy widzieli coraz większy wpływ zmian klimatycznych, więc to jest konieczność. Ja nie ukrywam, że działania CSR-owe czy takie bardziej reputacyjne to jest nisza tego, co my tak naprawdę potrzebujemy. Tak naprawdę, aby cała gospodarka się stransformowała, muszą być odpowiednie regulacje. Badania pokazują, że europejski system handlu emisjami na przykład był to doskonały mechanizm pobudzenia rynku energii odnawialnej, która dzięki temu wsparciu stała się konkurencyjna i zaczęła wypierać energię ze źródeł kopalnianych. Więc myślę, że kluczem do udanej transformacji są mechanizmy rynkowe, które spowodują, że transformacja będzie się opłacała. I cały Zielony Ład mówi o tym, jak poszczególne branże będą właśnie włączane chociażby w system handlu emisjami.
Kluczowy element wszystkiego to jest też to, że jak spojrzymy na nasze cele do 2050 roku, to większość technologii, które są nam potrzebne, żeby osiągnąć zero emisyjność, jeszcze nie odkryto. To jest jeszcze jeden aspekt, o którym musimy pamiętać i który nadaje takiego ciekawego wymiaru temu zadaniu.
Czyli z jednej strony musimy, ale z drugiej strony w dłuższej perspektywie przynajmniej sektor finansowy wyjdzie na swoje.
Sektor finansowy zajmuje się alokacją środków finansowych w tych kierunkach, w którym gospodarka potrzebuje. I oczywiście jest tutaj niezbędnym elementem alokacji środków finansowych w kierunku transformacji zielonej. Jest to z naszej perspektywy kierunek, w którym chcemy się rozwijać i kierunek, w którym doszukujemy się pewnych szans biznesowych oczywiście. Również ten aspekt jest istotny.
W jaki sposób na te zmiany, które Państwo proponujecie, reagują klienci?
Klienci bardzo różnie, to zależy od wielkości i od branży. Branża energetyczna jest taką branżą, w której najbardziej w sposób oczywisty wszyscy rozumieją konieczność transformacji. To jest kwestia transformacji klimatycznej, to jest kwestia bezpieczeństwa, kwestia niezależności, więc tutaj mamy kilka czynników. Podobnie widzimy dużych wytwórców, producentów, branża stalowa, to wszyscy widzą, że muszą się transformować i widzimy duże zrozumienie. Firmy zaczynają zbierać dane, jak bardzo są emisyjne, bo to jest w ogóle pierwszy krok do tego, żeby cokolwiek planować. Jesteśmy partnerami dla tych firm, mamy dużą bazę wiedzy, jak to robić w różnych branżach, więc jesteśmy w dyskusji, w ten sposób pomagamy klientom. Dużo niższa świadomość jest w firmach małych i mikro, które coś gdzieś słyszały, natomiast nie przekłada się to na ich bezpośrednie działania. Tutaj na pewno kolejnym, bardziej dojrzałym etapem tej transformacji będzie wsparcie państwa, pewnych praktyk, może niszowych firm konsultingowych, ale też banków, żeby w sposób efektywny kosztowo pomóc tym firmom właśnie zrozumieć, co muszą zrobić, żeby pozostać konkurencyjnym w następnych 10 latach.